W tym ogłoszeniu mamy czarną lalunię Case Optum dwieście siedemdziesiąt z firmy Interhandler w Toruniu. Opis jest dość skromny, głównie chodzi raczej tutaj o wygląd zewnętrzny. Rok produkcji, jaki mamy tu podany, to dwa tysiące szesnasty i trzysta dziesięć koni mechanicznych. Chociaż ten model z danych technicznych, y, posiada ich dwieście osiemdziesiąt osiem, także nie wiem, o co tu chodzi. Może maszyna kręcona. Dwa koguty, oświetlenie L E D. Z przodu mamy wgniotkę, fotel operatora skóra, kierownica w skórze. Cena czterysta dziesięć do negocjacji.